Zobaczymy, jak idzie Fortnite i GTA 5 na tym laptopie. W Fortnite obciążenie procesora 30% i około 70% obciążenie karty graficznej. Jeszcze pokażę ustawienia grafiki na minimum Full HD. Temperatura procesora 80 stopni, czasami więcej. Zobaczymy, jak w samej grze. Tekstury nie ładują się, bo pamięci dla karty graficznej mało jest, bo jest współdzielona z RAM-em. Około 20-30 FPS. Jeżeli patrzeć w niebo, to 60 FPS nawet bywa. FPS pokazuje przez program Fraps, bo przez MSI nie działa. Teraz zobaczymy, jak idzie GTA 5. Przy starcie jakiś błąd pokazuje. Procesor jest obciążony do pełna, a karta graficzna około 80%, około 20 FPS i temperatura procesora 80 stopni. Maksymalna temperatura procesora to jest do 100 stopni. FPS pokazuje przez program Action, bo GTA 5 myśli, że MSI to jest jakiś cheat i przez to włącza program anti-cheat, ale tutaj jest około 20-25 FPS. Tak, jeszcze ustawienia grafiki pokażę. Minimalne ustawienia, rozdzielczość HD.